Zaraz będę w biurze. Cześć, cześć.
Skończyłeś już rozmowę, a twój licznik nadal bije?
Gazetkę?
W Era Biznes jest inaczej. My nie zaokrąglamy czasu rozmów w górę. Gdy płacisz tylko za rzeczywisty czas rozmów, kosztują cię one taniej. Jednosekundowe naliczanie w Era Biznes. Wybierz jeden z atrakcyjnych telefonów w nowej ofercie dla biznesu.
Doktor Smile. Niewidoczny aparat nakładkowy sprawi, że Twoje zęby staną się prostsze. Już od stu pięćdziesięciu trzech złotych miesięcznie. Średnio w zaledwie cztery do dziewięciu miesięcy. Już teraz umów się na bezpłatne konsultacje na doktor smile kropka p l. Nieświeży oddech może być efektem nagromadzenia płytki bakteryjnej. Wypróbuj Parodontax, który cztery razy skuteczniej usuwa płytkę nazębną.
To jasne, że kochasz swojego psa. Zadbaj więc o to, by otrzymywał posiłki bogate w mięso. Z dodatkiem świeżych owoców, warzyw i ziół. Acana. Tu każdy składnik ma znaczenie.
Nowe pieluchomajtki Pampers Pants są odporne nawet na kupę popachy i wyposażone w kieszonkę Stop and Protect, która pomaga zatrzymać zawartość wewnątrz pieluszki. Pampers.
Piąteczek, koreczek.
Jak na bramce w klubie.
Ja za bramki płacę w apce Alior Mobile.
No to jazda.
A gdzie to jest parkomat? W tym samym miejscu, w apce. Apka przyda się codziennie. Na przykład włączysz pakiet Assistance na koncie jakże osobistym, aby skorzystać w razie potrzeby.
Załóż konto jakże osobiste i korzystaj z aplikacji w kabriolecie i na lawecie. Alior Bank.
Tak.
Dziewięć.
Andrzej mi tego nie daruje.
Tylko spokój cię uratuje. Na początek weź tabletki Positivum. Świetnie uspokajają, a do tego łagodzą stres.
Positivum działa podwójnie, koi nerwy i ułatwia zasypianie.
No i powiedz, jak się czujesz?
Małgosiu, dziękuję za Positivum. Naprawdę się uspokoiłam. Mechanik, ubezpieczenie, wszystko opanowane.
To dobrze. A co z Andrzejem?
Mam dla niego niespodziankę. Czuję, że wszystko skończy się pozytywnie.
Positivum. Oszczędź sobie nerwów.
Sprawdź najnowszą kolekcję ubrań i butów z Sprandi w sklepach C C C, aplikacji i na C C C kropka E U.
W ciągu dnia to mama dba o to, żeby jej mały skarb był bezpieczny podczas nowych wyzwań. Ale w nocy pomaga jej strażnik dobrego snu. Pieluszki Pampers Active Baby posiadają skuteczny system ochronny, wyjątkowo długą warstwę, która pomaga utrzymać wilgoć z dala od skóry dziecka. I pieluszka jest sucha aż do dwunastu godzin. Pampers. Najbardziej suche pieluszki w Polsce.
Jakbym teraz się napiła kawy i zjadła te lody. Nie.
No nie.
Raczej nie, nie, nie.
Wolałbym nie.
Nie.
Niesamowite.
Lody świetne i nie boli.
Nie czuję bólu.
Odczuwalne natychmiast.
Ta pasta naprawdę działa.
Ja mogę więcej? <laughs>